Ostatnio w komentarzu ktoś z Was napisał: Paluch, opowiedz jakieś śmieszne, chore akcje z interwencji z czasów bycia policjantem. No to co? Dzisiaj jedziemy z tematem. No i powiem Wam tak, takich sytuacji było wiele. Nie sposób je tutaj wszystkie wymienić. Pierwsza z sytuacji, która przychodzi mi na myśl, to jak jednemu z moich kolegów zachciało się ostrej dwójki i było trzeba przejechać przez pół Szczecina na bombach, a to były godziny szczytu, a on tam z tyłu w wózku zwijał się z bólu, bo dostał nagle jakiegoś rozstroju żołądka. Przypuszczam, że było to po jakimś kepsiwie bądź innej chince, bo naprawdę często to na służbach jedliśmy. Kolejna chora akcja jest również ze Szczecina. E, miałem służbę w patrolu pieszym w rejonie dworca głównego Szczecin. No i patrolując tamten rejon, weszliśmy na tymczasowy dworzec w Szczecinie, ponieważ na ulicy Kolumba był remontowany główny. To były jakieś godziny wieczorno-nocne, o ile dobrze pamiętam. No i postanowiliśmy spisać jednego z kloszardów, który siedział na ławeczce. Te ławeczki były takie specyficzne, koloru czerwonego, nie miały oparć i on taki zgięty siedział. No i my do niego podeszliśmy. Halo, dzień dobry, proszę pana. E, policja Szczecin. On nie reaguje. No to znowu do niego. Halo, proszę pana. Go tam za bark lekko szturchamy. On nie daje żadnych oznaków życia. No ale widzimy, że gdzieś klatka piersiowa mu się unosi, czyli oddycha. No i w pewnym momencie go klepnąłem w okolicach tylnej części ciała i nagle po tym klepnięciu wyobraźcie sobie, że gościowi, jak siedział tak zgięty, coś wypadło i słyszę takie brzdęk, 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 brzdęk. On się podnosi, ja patrzę, a on oka nie ma. Gościu miał sztuczne oko i po tym <laughs> klepnięciu ono mu po prostu wypadło tam na podłogę. E, śmieszna akcja, a zarazem chora akcja. E, po tej sytuacji już nigdy e, więcej starałem się nikogo tak nie klepać, bo cały czas miałem przed oczami ten obraz, e, jak to oko brzdęka po tym dworcu tymczasowym w Szczecinie.
No co, kolejna jakaś taka e, śmieszna akcja to na pewno jest e, sytuacja, jak mój kolega z e, kompanii w Szczecinie wystawił bezdomniakowi mandat gotówkowy za żebranie. Wypisał mu najniższy, dwie dyszki, a wtedy jakieś parcie było w Szczecinie na te mandaty. Wypisał mu dwie dyszki, ale to nie był mandat kredytowany, tylko gotówkowy, ponieważ była to osoba bezdomna, nie miała stałego miejsca zamieszkania ani zameldowania. No i te dwie dychy zostały wypisane. Ten żebrak mu dał garść pieniędzy. Wróciliśmy na jednostkę. Koleś liczy te pieniądze, a się okazuje, że tam jest piętnaście zyla tylko, więc piątaka musiał dopłacić do tego mandatu bezdomniaka. Eee, no, chora akcja, tak naprawdę gdzieś zwał jak zwał, ale można by było powiedzieć, że trochę karma wróciła. Ten policjant akurat nie był jakimś wynikowcem ani mandatowcem, ale gdzieś uległ presji odgórnej, no i wystawił ten mandat gotówkowy, no i się okazało, że bezdomniak dał mu mniej. Kolejna e, akcja, która tak naprawdę przychodzi mi na myśl, to jest sytuacja, jak spisywaliśmy osoby, w sumie to były dwie albo trzy osoby. Jeden z naszych kolegów e, zlitował się nad tymi osobami legitymowanymi i jeszcze w trakcie sprawdzania ich u dyżurnego zwolnił te osoby, e, ponieważ to było po godzinie dwudziestej trzeciej, ostatni autobus podjechał na przystanek. E, ci mężczyźni powiedzieli, że to jest ostatni autobus, nie będą mieli jak się dostać do centrum. No i on ich zwolnił. No i po zwolnieniu ich dyżurny nas wywołuje. No i się okazuje sytuacja, że gościu, e, jeden z tych legitymowanych podał jakieś błędne dane. Zrobiła się wielka sraka, bo dyżurny po stacji powiedział do tego policjanta, aby rozpytał osobę e, dokładnie odnośnie danych, ponieważ takiej osoby nie ma w systemie. A on mówi po stacji mu, jak mam go rozpytać, jak ten gościu już pojechał autobusem. No i słysząc tą korespondencję, patrol zmotoryzowany szybko po stacji zareagował, zapytał się, jakiego numeru był to autobus, w którym kierunku pojechał. No i dogonili ten autobus i tego gościa wyciągnęli z tego autobusu. E, facet był naprawdę przerażony, nie wiedział, co się dzieje, co to za akcje się odpierdalają. E, jak się okazało, to po prostu gościu tam e, podał źle swoje nazwisko, a w sumie policjant to źle zanotował i źle przekazał dyżurnemu. No i e, ta sytuacja cała rozeszła się po kościach, ale gdyby się okazało, że ta osoba jest poszukiwana, to naprawdę byłaby niezła, gruba sraka. Kolejna jakaś taka śmieszna e, Anegdotka z interwencji, w sumie nie z interwencji, a z czasów bycia policjantem, to już z Goleniowa. Zachciało nam się w godzinach wieczorno-nocnych ścigać radiowozami. Byłem ja ze swoim współpatrolowcem i był drugi patrol zmotoryzowany. No to co, robimy wyścigi nielegalne. No i pędzel tam gdzieś po bocznych uliczkach miasta. No i koleś tak wchodził w zakręt, że wypierdolił kołem w krawężnik. Stalówka się wygięła, powietrze zeszło. E, ludzie powychodzili do okien, bo jechaliśmy sobie na błyskach. No i na biegu była zmiana koła. E, no i co, ogarnąć było trzeba na biegu jakąś wulkanizację zaznajomioną, zaprzyjaźnioną z nami. No i nam naprawili tą nieszczęsną stalówkę. Także to było dosyć zabawne, a zarazem i nieodpowiedzialne, bym powiedział. No ale taka jest prawda. Kolejna jakaś e, sytuacja z interwencji, też już myślę, że to jest z terenu Goleniowa, o ile mnie pamięć nie zawodzi. Pojechaliśmy na zgon, na zgon poprzez powieszenie się, weszliśmy na kwadrat. Oczywiście wcześniej drzwi wyważyła straż pożarna, no i gościu się powiesił. No i poinformowaliśmy dyżurnego, czekaliśmy tam, aby ogarnął jakiegoś lekarza rodzinnego, żeby przyjechał kartę zgonu, wystawił, nawiązał jakiś kontakt z rodziną, cudawianki. No i ten gościu wisi. No i e, podeszliśmy do tego denata. On, przypuszczam, że tam wisiał z dzień, dwa. W każdym bądź razie e, no, plamy opadowe na końcówek, e, na końcówkach palców, e, występująca ogólna opuchlizna, no i twarz bardzo nabrzmiała. No i e, ja niewiele myśląc, nie zastanawiając się, wsadziłem gościowi tak jakby palca w polika. No i w tym momencie, jak ta buzia była nabrzmiała, wcisnąłem tego palca w polika, a z gościa normalnie uszedł taki jakby dymek. Było to też e, głupie, nieodpowiedzialne zachowanie, ale e, tak naprawdę byliśmy stosunkowo młodymi policjantami, co prawda nic nas nie usprawiedliwia, no ale chcieliśmy zobaczyć, czy ten denat reaguje na jakieś bodźce, bo tam pierwszy albo drugi raz się natknęliśmy, czy spotkaliśmy się Oko w oko prosto ze śmiercią człowieka. Takich sytuacji tak naprawdę było wiele, mógłbym teraz to wymieniać, sypać się z rękawa różnymi historiami. W połowę z nich może część z Was by nie uwierzyła, że tak z łatwością przychodzi mi to do głowy, ale za czasów, jak byłem policjantem przez blisko dziesięć lat, to naprawdę tych sytuacji się namnożyło i myślę, że wielu z nich nie pamiętam, byłoby trzeba to spisywać na kartkę. E, dzięki za obserwację, dzięki, że uczestniczycie w tym całym wydarzeniu odnośnie roboty na ciężarówce. E, życzę Wam powodzenia, a może właśnie to Ty, albo Ty, albo Ty zgarniesz pięćset złotych albo tysiaka. Tymczasem żegnam się z Wami, cały czas idzie robota, trzymajcie się, pozdrawia Paluch dziewięć dziewięć siedem.